Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Brother L6900 DW. Aby odczytać licznik z ekranu urządzenia, należy wcisnąć przycisk śrubokręt i kluczyk, to są ustawienia. Jeszcze ponawiamy ustawienia. Z listy rozwijanej znajdujemy pozycję informacji o urządzeniu, następnie licznik stron i mamy prezentację stanu wydrukowanych ilości stron. Aby wydrukować stan ilości wykonanych wydruków na urządzeniu Brother, należy wcisnąć przycisk ustawienia, śrubokręcik i kluczyk, następnie potwierdzić na dużym, dużym przyciskiem. Odnajdujemy tutaj w tym miejscu pozycję druk raportów, wciskamy, następnie szukamy ustawienia drukarki, przepraszam, i potwierdzamy tak lub nie.